Witajcie w sobotni poranek. Ten odcinek powinien być o alkoholizmie, czy w ogóle uzależnieniach jako zjawisku, czy chorobie postępującej. Do dzisiaj zresztą mam, mimo że minęło prawie 30 lat od czasu mojego pierwszego kursu na odwykacza, który, jak mówiłem, prowadził absolwent Hazelden, który teraz nazywa się Hazelden Betty Ford Center, ponieważ połączył się z ośrodkiem Betty Ford Center założonym przez pierwszą damę Ameryki, panią Betty Ford, która też zapadła na alkoholizm po leczeniu chyba w Hazelden, nie jestem pewien. Stworzyła własny ośrodek, nie po to, żeby zarabiać na życie, tylko żeby nadać mu sens, innym pomóc i przed jej śmiercią albo po oba ośrodki się połączyły. Więc zacząłem przeglądać materiały, nie akurat te z Hazelden, chociaż oni mają olbrzymią ilość materiałów na temat uzależnień, ale właśnie i na temat alkoholizmu jako choroby postępującej, która w polskim poradnictwie odwykowym, które pojęcie to właśnie nie występuje, jest zupełnie nieznane. Nikt się nad tym aspektem nie zastanawia i nie przedstawia go klientom. Więc zacząłem przeglądać materiały po angielsku i tam w kilku z nich pojawiło się odniesienie, że no właśnie to pojęcie występuje w zestawieniu, czy zahacza o pojęcie tak zwanego picia kontrolowanego. Tak, czy w ogóle istnieje i na czym polega, co należy przez nie rozumieć, więc może najpierw trochę pozastanawiam się nad tym pojęciem, a następny odcinek już będzie właśnie o tym, że alkoholizm jest chorobą postępującą, zwłaszcza że obserwacja przypadków klinicznych potwierdza te propozycje poczynione tam na kontynencie amerykańskim, moich. Więc oczywiście tak się mówi, ale raczej jest to przenośnia, rodzaj skrótu myślowego. To w poezji nazywa się to oksymoron, czyli epitet sprzeczny, na przykład gorący śnieg, który w przyrodzie nie występuje, ale można go użyć. I podobny status ma pojęcie czy formuła picia kontrolowanego, które tak naprawdę nie istnieje. Jest granicą, a granica, wiadomo, jest bardzo często wąska.
Często węższa niż ostrze brzytwy. Otóż i w gruncie rzeczy wcale nie jest oznaką czegoś dobrego, tylko ostrzeżeniem. Nie próbujemy przecież kontrolować czegoś, co działa, tak? Jeśli pojawia się próba kontroli albo decyzja o tym, żeby to robić, oznacza, że na coś nie mamy pełnego wpływu i że sprawy zaszły dalej, niż byśmy przypuszczali. Można to pokazać przy pomocy prostej obserwacji, którą ja poczyniłem, albo moja pamięć zachowała jeszcze, kiedy uczyłem się fizyki i w podręczniku do fizyki w klasie siódmej, albo raczej siódmej szkoły podstawowej było zdjęcie bądź rysunek przedstawiający katastrofę w Angers, francuskim mieście. Otóż tam załamał się most. Dlaczego? Oddział wojska wszedł na ten most w szyku marszowym. Ten krok marszowy wywołał rezonans drgania mostu i most runął. Otóż to zjawisko udało się skontrolować. Od tamtej pory nigdy już żaden most nie załamał się pod ciężarem oddziału maszerującego krokiem zwartym. Dlaczego? No bo od tamtej pory w regulaminach wszystkich armii całego świata jest prosta instrukcja, że przez most oddział przechodzi krokiem dowolnym. Nijak nie da się zastosować tego do zjawiska tak rozległego, skomplikowanego, jakim jest uzależnienie. Ponieważ jest to proces, który trwa powoli, całymi latami i w gruncie rzeczy właśnie picie kontrolowane jest czymś, czego nie ma, a stanowi granicę pomiędzy użyciem towarzyskim, rytualnym, obyczajowym, a już właśnie uzależnieniem. To jest różnica. Jeśli przypomną sobie Państwo, chyba gadałem o tym taki, albo wyszukają sobie, wygooglują taki test przesiewowy CAGE, chyba o nim mówiłem w którymś z poprzednich odcinków, który pozwala ustalić, czy w ogóle warto dalej się tematem zajmować. Składa się z 4 pytań. To jest taki akronim, czyli no, dający słowo klatka, czyli ktoś już jest w pułapce, tak, w potrzasku. Dlatego próbuje, szuka wyjścia. Tą próbą szukania wyjścia jest wysiłek zapanowania nad reakcją chemiczną pomiędzy organizmem a alkoholem. Ale jedyny sposób oczywiście zapanowania nad tą reakcją to jest niedopuszczenie do niego. No, jeśli oddział wojska nie wejdzie w szyku marszowym na most, most się nie załamie. W związku z tym ktoś, kto ma tę dziwną, nietypową reakcję na alkohol, nie będzie jej używał, no to nie będzie następstw tego używania, tak? Zatem, tak jak powiedziałem, tak naprawdę picie kontrolowane jest tylko pewną konstrukcją teoretyczną. Wszyscy, którzy nie mają problemu z powodu picia, nie robią tego na zasadzie kontroli, robią to bezmyślnie. Ich użycie jest użyciem, nie wiem, rytualnym, zwyczajowym. Wykonujemy pewne czynności, które niczemu nie służą, tak? Tak jak w języku angielskim rozpoczyna się rozmowa od sformułowania how are you i rozmówcy wcale nie chodzi o nasze samopoczucie. Jest to po prostu funkcja kontaktywna tego zwrotu, tak? Nawiązanie kontaktu, zaczepienie i tyle. Więc podobnie rzecz ma się z piciem kontrolowanym. Ale każdy próbować może, więc jeżeli ktoś z Państwa jest na tym etapie, ktoś z Was, że gdzieś na dnie duszy jeszcze żywi tęsknotę, to ma to źródło chyba w tym, że bycie alkoholikiem, czy w ogóle nałogowcem, z wyjątkiem nikotynistów, oczywiście wiąże się z jakimś rodzajem wykluczenia, bo to chyba związane jest z częstością, z stopniem obecności danej substancji psychoaktywnej, odurzającej w rytuałach, w kulturze danego społeczeństwa. Nam trudno sobie to wyobrazić, nigdy nie zastanawialiśmy się, ale 60% ludzkości w ogóle nie używa alkoholu. Może być lub nie być. Nie ma to dla nich znaczenia. Pewnie wiedzą, bo występuje przecież w przyrodzie naturalnie. Ale nie pełni żadnych funkcji kulturowych, rytualnych. Tak? Nie mówię tylko o religii, bo no właśnie musi towarzyszyć przyjęciom, zgonom i tak dalej, więc ktoś, kto zauważa, że coś jest nie tak z jego piciem, no to oczywiście od razu odczuwa strach przed tym wykluczeniem i stara się bronić przed wykluczeniem. Nie tyle upiera się nawet, że potrafi panować nad alkoholem, w głębi duszy jest szczery. I kiedy z nim rozmawiamy, to on oczywiście nie upiera się przy tym, że potrafi pić. Tak naprawdę on broni się przed wykluczeniem, przed byciem innym, gorszym. No a w związku z tym, jeśli ciągle próbuje i dokonuje prób, no to właśnie proces toczy się dalej. Ale właśnie o tym, że proces toczy się dalej, nawet po długiej przerwie, zajmę się w następnym odcinku, najpewniej za tydzień. Tak więc dobrego weekendu i do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku.